Cześć! Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, na którym pokazuję to, co zrobiłam oraz dzielę się sposobem wykonania tego. W dzisiejszym filmiku chciałabym Was zaprosić do tego, abyście wspólnie ze mną zrobiły kosmetyczkę. Zrobiłam taką kosmetyczkę szydełkową z fajnym takim wzorem szyszeczek. Wzór ten wygląda na skomplikowany, ale zapewniam Was, że jest bardzo łatwy i każda z Was będzie mogła sobie go bez najmniejszego problemu zrobić. Robiłam tą kosmetyczkę z włóczki, która jeszcze mi została z poprzednich robótek i to jest włóczka, taką mam tutaj zwiniętą w takim kłębku. I to jest włóczka Yarn Artu Jeans Plus. Ona w swoim składzie ma bawełnę i akryl. I bodajże w stu gramach jest jej sto siedemdziesiąt metrów. Robiłam z tej włóczki już wcześniej torbę, te kwadratowe też torby. Jest świetna właśnie na takie robótki i ja ją do takich rzeczy wykorzystuję. Potrzeba będzie oczywiście całego motka, ale zużycie jest o wiele mniejsze. I kosmetyczkę z tej włóczki robiłam szydełkiem w rozmiarze cztery milimetry. Potrzebowałam jeszcze oczywiście też zameczka, bo ja sobie do mojej kosmetyczki wszyłam zameczek i w dalszej części filmiku też pokazuję, jak to zrobić. I ozdobiłam go jeszcze takim tutaj no, dekoracyjnymi pomponikami na takim karabinczyku, żeby było łatwiej ją po prostu chwycić i, nie wiem, przenieść, żeby też ładnie wyglądała. Także jeżeli macie ochotę taką kosmetyczkę sobie zrobić razem ze mną, to zapraszam do dalszej części i zróbmy ją wspólnie. Ale zanim przystąpimy do części praktycznej i zanim będziemy, zaczniemy robić tą kosmetyczkę, to jeszcze może na wstępie przybliżę Wam, z ilu oczek składa się ten ścieg tych szyszeczek, ile oczek trzeba nabrać, żeby ładnie go zrobić. I tutaj taki odręcznie, mam nadzieję, że będzie on widoczny, narysowałam schemacik tego, tego ściegu. I żeby zrobić ten ścieg, to potrzebna jest nam ilość oczek podzielna przez cztery plus trzy oczka dla symetrii wzoru. I ścieg ten składa się praktycznie z czterech rzędów i robi się go bardzo prosto, bo w pierwszym rzędzie robi się samymi półsłupkami, szyszeczki wyrabia się na lewej stronie robótki i na, w pierwszym rzędzie, czyli na prawej stronie, robimy same półsłupki, odwracamy robótkę na drugą stronę i na drugiej stronie, żeby ścieg ładnie wyszedł, i ja go tak robiłam, W pierwszych trzech oczkach robiłam po jednym półsłupku i szyszeczkę wyrabiałam w czwartym oczku i dalej w dalszej części pokażę Wam oczywiście praktycznie, jak to się robi, ale tutaj tak szybciutko Wam też powiem. Żeby taką szyszeczkę zrobić, należy w jednym oczku wykonać pięć słupków, które później wszystkie razem kończy się jako jeden. Następnie znowu trzy półsłupki i szyszeczkę z pięciu słupków. I tak dalej, i tak dalej do końca rzędu. I rząd należy zakończyć właśnie dla symetrii tego wzoru trzema, trzema półsłupkami. Odwracamy robótkę na prawą stronę i na prawej stronie robimy samymi półsłupkami. Tyle oczek, ile oczywiście sobie wybrałyśmy na szerokość. I w kolejnym, ostatnim, czwartym rzędzie robimy znowu ścieg szyszeczek i żeby tutaj ładnie te szyszeczki, tak jak tutaj mam zrobione, widzicie, one tak są w taką szachownicę zrobione, to w czwartym rzędzie na początku ja robiłam pięć półsłupków i szyszeczkę wyrabiałam w piątym oczku. Następnie robiłam trzy półsłupki i wyrabiałam szyszeczkę, trzy półsłupki, wyrabiałam szyszeczkę i rząd zamykałam, kończyłam pięcioma półsłupkami, tak jak na początku, żeby ładnie symetrycznie te szyszeczki były porozkładane. I to jest cztery rzędy, które są nam potrzebne do tego, żeby, żeby ładnie zrobić o właśnie w ten sposób te szyszeczki, czyli w jednym rzędzie są one robione na początku, a w drugim troszeczkę przesunięte, ładnie w taką szachownicę. I w dalszej części mam nadzieję, że uda mi się ładnie to wszystko Wam wytłumaczyć i nie będziecie miały z tym problemu, ale te z Was, które wolą jednak taki schemat, gdzie widzą narysowane, to taki odręczny szybciutko narysowałam. Być może Wam się przyda, to sobie tutaj zatrzymajcie, zróbcie screen i to według tego możecie sobie robić. Także mam nadzieję, że tutaj na wstępie szybciutko Wam to objaśniłam. To teraz lecimy dalej i zaczynamy właśnie część praktyczną. Zaczynamy robić naszą kosmetyczkę. Życzę Wam przyjemnego dziergania, fajnej zabawy. To do roboty. I tak jak Wam mówiłam na początku, do zrobienia tego wzoru potrzebuję liczbę oczek podzielną przez cztery plus trzy oczka dla symetrii wzoru. I, do, i ja jeszcze nabiorę jedno oczko do tego, żeby ładnie rozpocząć robótkę. Więc robię sobie łańcuszek z trzydziestu jeden oczek plus jedno oczko do ładnego rozpoczęcia robótki. Nabieram sobie trzydzieści dwa oczka, znaczy robię trzydzieści dwa oczka, łańcuszek z trzydziestu dwóch oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i trzydzieste drugie do rozpoczęcia robótki. I teraz wbijam szydełkiem w drugie oczko od szydełka, robię półsłupek I w każdym oczku muszę zrobić po jednym półsłupku, czyli muszę zrobić trzydzieści jeden półsłupków. I robię ostatni, trzydziesty pierwszy półsłupek. Robię jedno oczko łańcuszka, odwracam robótkę na lewą stronę i zaczynam robić drugi rząd. I właśnie w drugim rzędzie, który jest na lewej stronie, będę robiła te szyszki. I w tym celu będę potrzebowała, żeby zrobić taką szyszkę, muszę mieć, potrzebuję czterech oczek. W pierwszych trzech oczkach robię po jednym półsłupku, a szyszkę wyrabiam w czwartym oczku. Więc w pierwszych czterech oczkach robię po jed-, w pierwszych trzech oczkach robię po jednym półsłupku. Wbijam szydełko w pierwsze oczko i robię półsłupek, w drugie oczko i robię półsłupek, trzecie oczko i robię półsłupek i teraz w czwartym oczku będę robiła szyszkę. I tą szyszkę, żeby zrobić, muszę ją zrobić słupkami. W jednym oczku muszę zrobić pięć słupków. Nawijam szydełko, włóczkę na szydełko, wbijam się w oczko, chwytam za włóczkę roboczą, przeciągam przez oczko i na szydełku mam trzy pętelki, chwytam za włóczkę roboczą i przeciągam szydełko tylko przez dwie pętelki. I mam zrobiony pierwszy słupek. Robię drugi słupek, przeciągam tylko przez dwie pętelki, trzeci słupek, przeciągam tylko przez dwie pętelki, czwarty słupek, przeciągam tylko przez dwie pętelki i piąty słupek i przeciągam tylko przez dwie pętelki. I na szydełku mam sześć pętelek, chwytam szydełkiem za włóczkę roboczą i przeciągam przez wszystkie, przez wszystkie sześć pętelek. O, ładnie się udało. I robię jedno oczko łańcuszka. I znowu w, pierw-, w kolejnych trzech oczkach robię po jednym półsłupku i w czwartym oczku wyrabiam szyszeczkę, tak jak tutaj robiłam przed chwileczką. I robię w pierwszym oczku półsłupek, w drugim oczku półsłupek, w trzecim oczku półsłupek i w czwartym oczku robię szyszkę i w tym celu muszę zrobić pięć słupków. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i piąty.
I przeciągam przez wszystkie sześć pętelek, robię oczko łańcuszka. I w ten sposób należy zrobić do końca rzędu, ale że rząd musi się skończyć trzema półsłupkami. I zostały mi na końcu rzędu do zrobienia trzy półsłupki. Raz, dwa i trzeci półsłupek. I robię jedno oczko łańcuszka, po to, żeby ładnie przejść do kolejnego rzędu. Odwracam robótkę i zobaczcie, mam już tutaj w pierwszym, pierwszy rząd tych szyszek zrobionych. I teraz kolejny rząd, ten bieżący, będę robiła samymi półsłupkami do końca rzędu i będę robiła to w taki sposób. Pokażę Wam tutaj, żebyście nie miały problemów z wbijaniem szydełka tutaj, gdzie te szyszeczki były zrobione. Więc w pierwszym oczku robię jeden półsłupek, w drugim oczku półsłupek i teraz tutaj, o, wbijam się, widzicie, przed szyszeczką jest takie oczko, ono jest ładnie widoczne. I teraz tutaj nie wbijam się tutaj w to oczko, tylko w to oczko tego łańcuszka, co robiłyśmy. Na boczku jest tutaj takie oczko ładne. I robię półsłupek. I znowu w kolejnym oczku raz, dwa i trzy. I tutaj jedno jakby omijam, tak? I robię w kolejnym oczku półsłupek. I w ten sposób robię do końca rzędu. I robię ostatni, trzydziesty pierwszy półsłupek i mam kolejny rząd skończony. Jedno oczko łańcuszka i przechodzimy do kolejnego rzędu. I teraz kolejny rząd będę robiła właśnie też szyszeczki, ale będę robiła je tak, nie jeden nad drugim, tylko będę chciała je zrobić tutaj naprzemiennie, czyli pomiędzy tymi szyszeczkami, które zrobiłam właśnie przed chwileczką, tak, żeby one ładnie były w takiej jakby szachownicy poukładane. I teraz tak, zrobiłam jedno oczko łańcuszka, odwracam robótkę i przechodzę do kolejnego rzędu. I teraz, żeby zrobić naprzemiennie te szyszeczki, to będę musiała zrobić na początku pięć półsłupków. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i piąty. I w szóstym oczku zrobię szyszkę. Pierwszy słupek, Drugi słupek, trzeci słupek, czwarty słupek i piąty słupek. I przeciągam włóczkę przez wszystkie sześć pętelek na szydełku i robię jedno oczko łańcuszka. I dalej robię tak, jak robiłam poprzednio, w trzech pierwszych oczkach po jednym słupku, po jednym półsłupku, a w czwartym oczku szyszkę, czyli pięć słupków. Czyli robię w pierwszym oczku półsłupek, w drugim oczku półsłupek, w trzecim oczku półsłupek, a w czwartym oczku muszę zrobić szyszkę i robię w nim pięć półsłupków. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i piąty. I przeciągam włóczkę przez wszystkie sześć pętelek i kończę szyszeczkę oczkiem łańcuszka. I w ten sposób robię do końca okrążenia, ale w tym rzędzie na końcu, na, do, przepraszam, do końca rzędu, ale w tym rzędzie na końcu rzędu muszę mieć zrobionych pięć słupków. Tak jak miałam na początku. I zobaczcie, jak ładnie naprzemiennie właśnie teraz nam tutaj to wyszło. Czyli w pierwszym rzędzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem szyszek, a w drugim będzie sześć, dwa, cztery i sześć. I teraz w kolejnym rzędzie muszę zrobić trzydzieści jeden półsłupków. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Czyli tak naprawdę ten wzór składa się z czterech rzędów i te cztery rzędy, które Wam tutaj pokazałam, w których powstają e, dwa rzędy tych szyszeczek, należy powtarzać dalej. I żeby zrobić tą, tą kosmetyczkę, to muszę mieć takich tutaj, będę mówiła teraz podwójnych, podwójnych pięć, czyli w sumie dziesięć takich rzędów szyszeczek. I jak będę miała zrobione te dziesięć rzędów szyszeczek, to z Wami się spotkam i powiem, co robiłam dalej. I mam przerobione dziesięć tutaj rzędów z bąbelkami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Z bąbelkami czy z szyszkami. dziesięć rzędów tutaj tych szyszek mam zrobionych i zakończyłam rzędem, w którym na początku robiłam pięć półsłupków i dopiero w szóstym oczku robiłam szyszeczkę. I teraz muszę zrobić siedem rzędów samymi półsłupkami.
I zrobiłam siedem rzędów zwykłymi półsłupkami i na końcu siódmego rzędu robię znowu jedno oczko łańcuszka i przechodzę do kolejnego rzędu. I jestem teraz na lewej stronie i będę zaczynała teraz robić identyczne to, co robiłam z tej strony, czyli ścian-, drugą ściankę właśnie tej kosmetyczki. I będę zaczynała od robienia rzędu z szyszeczkami, na którego początku robiłam pięć półsłupków. Czyli robię pięć półsłupków. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i piąty. W szóstym oczku robię pięć słupków, dwa, trzy, cztery i pięć. I przeciągam teraz nitkę roboczą przez wszystkie sześć oczek i szyszeczkę kończę jednym oczkiem, oczkiem łańcuszka. I następnie trzy półsłupki i w czwartym oczku szyszeczkę. I w ten sposób muszę zrobić drugą ściankę kosmetyczki na taką samą wysokość jak tą pierwszą, czyli na dziesięć rzędów tych szyszeczek. Ale myślę, że już tutaj nie muszę Wam pokazywać, nie muszę z Wami robić tej drugiej ścianki, bo tak samo jak zrobiłyśmy tą pierwszą ściankę, należy wykonać tą drugą. I jak już będę miała zrobione kolejną ściankę całą, to znowu się z Wami spotkam i powiem, co robiłam dalej. I mam zrobioną już też drugą ściankę. Mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć rzędów szyszeczek, tak jak w tej pierwszej ściance. I po zakończeniu rzędu, w którym robiłam szyszeczkę, przerabiam jeszcze oczywiście rząd samymi półsłupkami. I tutaj nie będę tego, nie będę ucinała włóczki, jak zakończyłam ten ostatni rząd. Złożę sobie prawą stroną do prawej strony i po prostu zszyję to za pomocą też oczek ścisłych. Wbijam się tutaj w to pierwsze oczko i przeciągam oczko, które tutaj miałam zostawione po przerobieniu półsłupków. I w ten sposób tutaj będę się wbijała na skraju i zamykała, zszywała to oczkami ścisłymi na lewej stronie. Ja to zszywam sobie szydełkiem, Wy możecie oczywiście igłą, jeżeli Wam będzie wygodniej. Można to zszyć za pomocą półsłupków, nie, nie oczek ścisłych, a można to zszyć jakimś dekoracyjnym takim, nie wiem, ściegiem, jeśli znacie, bądź też samymi oczkami ścisłymi, czy też półsłupkami na prawej stronie. To wszystko zależy od waszego, nie wiem, gustu, czy tego, co Wam się tam podoba, jak sobie zechcecie tą kosmetyczkę wykończyć. I tutaj już mam zszytą tą ściankę, więc sobie uczyna, ucinam włóczkę i później ją sobie tutaj wszyję, żeby była niewidoczna. I teraz muszę zszyć tak samo y, oczywiście z drugiej strony, więc dołączam sobie tutaj włóczkę, wbijam się w pierwsze oczko na skraju jednej ścianki i tutaj drugiej ścianki, dołączam sobie włóczkę i tak samo jak tamtą stronę zszywam tą. Teraz muszę jeszcze obrobić górę kosmetyczki i będę to robiła półsłupkami przez cztery okrążenia. I mam już tutaj zrobione wszystkie okrążenia półsłupkami i teraz ostatnie okrążenie będę robiła oczkami ścisłymi. I zamknęłam okrążenie i robię jedno oczko łańcuszka i teraz ostatnie okrążenie oczkami ścisłymi, czyli wbijam się szydełkiem w oczko, tutaj pod dwie pętelki, chwytam za nitkę i przeciągam ją od razu przez nitkę, przez pętelkę, którą miałam na szydełku. I jeszcze raz wbijam się w oczko, chwytam za nitkę roboczą i od razu przeciągam przez pętelkę, którą miałam na szydełku. I w ten sposób tymi oczkami ścisłymi, jak sobie wykończę ten ostatni rząd, to tutaj na brzegu, na rancie u góry, zaraz Wam to pokażę, zrobi mi się taki fajny, taki fajny wałeczek, zbliżony coś takiego na przykład do i-cordu na drutach albo coś takiego. Mi się to wykończenie w taki sposób tutaj na szydełku bardzo podoba i często wszystko tutaj, jeżeli coś takiego robię, to często właśnie ten ostatni rząd, czy też okrążenie przerabiam właśnie oczkami ścisłymi. I to tak właśnie tutaj będzie wyglądało. I w ten sposób przerobię sobie do końca okrążenia, zamknę okrążenie też oczkiem ścisłym, utnę nitkę i cała kosmetyczka będzie zrobiona. Pozostanie wszyć tylko zamek. I mam już całą tą kosmetyczkę gotową i teraz przede mną najgorsza rzecz ze wszystkich, jakie tutaj miałam do zrobienia, wszycie zamka. Nie będę wszywała podszewki, bo tutaj, tak jak mówiłam, ten splot jest gęsty i nic mi tutaj z tej kosmetyczki nie wypadnie. Nie będę nosiła tutaj w tym nic bardzo drobnego. I pozostaje mi teraz wszycie zamka. I mam taki zamek tutaj u siebie w moich wszystkich skarbach, przydasiach znalazłam odpowiedniej długości zamek i będę go właśnie wszywała. Ale zanim przystąpię do wszywania, to jeszcze Wam zmierzę tę kosmetyczkę i jeśli robiłyście według tego, co Wam wcześniej mówiłam, czyli na tyle, na, na tyle oczek, ile Wam mówiłam i na tyle rzędów, ile Wam y, powiedziałam, to moja kosmetyczka ma dwadzieścia, no powiedzmy dwadzieścia i pół, niecałe dwadzieścia jeden centymetrów szerokości i wysokości siedemnaście centymetrów. A zamek do tego mam tutaj całkowitej długości dwadzieścia cztery i pół centymetra. I teraz będę właśnie ten zamek wszywała. Zastanawiałam się, czy <laughs> pokazać Wam, jak to robię, bo nie jestem krawcową i to jest moja pięta achillesowa. Jestem totalnym takim samoukiem, staram się gdzieś tam szyć, ale no, marnie mi to wychodzi, a już tym bardziej właśnie wszywanie zamków. Ale tutaj tak chociaż moją drogą takiego, no nie wiem, prób, prób i błędów pokażę Wam mniej więcej chociaż wstępnie, jak sobie ten zamek, gdybyście też chciały sobie go wszyć, jak ten zamek sobie tutaj, mm, że tak powiem, wstępnie ulokować i umocować szpilkami przed przyszyciem. I ja to sobie robię w taki sposób, że po prostu mam tutaj kosmetyczkę w ten sposób położoną i ten zamek zapięty wkładam sobie tutaj do środka i wstępnie dopasowuję sobie tutaj, żeby mi idealnie pasowało, pasowała długość, tak? Patrzę, żeby było dobrze i go sobie po prostu przypinam szpilkami. I trzecią szpileczką sobie tutaj to umocowałam. I teraz sobie rozepnę i przymocuję drugą część. Staram się, żeby tutaj jednakowa odległość zachowana, jednakowa odległość była zachowana z jednej i z drugiej strony tutaj od, od ranciku do zamka, żeby ładnie równo był wszyty. Ale to sobie tutaj podczas też wszywania będę korygowała. O, i ostatnią jeszcze sobie tutaj szpileczką przymocuję i sprawdzę, zapnę i sprawdzę, czy, czy to jest wszystko ładnie. Wzięłam sobie, już przyszykowałam igłę z nitką i nitkę przyszykowałam sobie w kolorze właśnie kosmetyczki, a nie zamka, bo jak tutaj będę przyszywała, żeby tej nitki po prostu z zewnętrznej strony nie było widać. I teraz sobie raz przy razie, delikatnie, nie będę Wam tego już tutaj na wizji pokazywała, bo Zabierze mi to, zabrałoby mi to bardzo dużo czasu, a nie chcę waszego drogocennego czasu marnować, zabierać wam go. Po prostu raz przy razie, najładniej jak umiem i najrówniej jak umiem, ten zameczek sobie tutaj przyszyję. Musi on być też mocno dosyć przyszyty, bo wiadomo, że będziemy to rozpinały, zapinały wielokrotnie, to żeby nam on się nie wypruwał. I jak już tutaj doszłam do końcóweczki tego zamka, to żeby ładnie tak ukryć tą, tą końcówkę tego zamka i żeby to tak w miarę estetycznie wyglądało, to podginam ją po prostu, tą końcóweczkę tutaj pod spód, w ten sposób i tak to przeszywam. Blokuję dosyć mocno tą końcówkę, żeby mi się ona nie wypruwała. Parę razy, raz przy razie przeszywam i pierwszą część zamka mam przyszytą i zabieram się za drugą stronę. I tak właśnie moja kosmetyczka wygląda, z przypiętym breloczkiem tutaj z takimi małymi pomponikami. I mam nadzieję, że w filmiku pokazałam, udało mi się pokazać krok po kroku, jak taką kosmetyczkę możecie sobie we własnym zakresie też zrobić według mojego filmiku. Jeżeli filmik Wam się podobał, to dajcie lajka, zostawcie pod spodem, pod filmikiem komentarz, bo to mi pokazuje, że mnie oglądacie i że moje filmiki Wam się podobają. Tradycyjnie Was już oczywiście zapraszam do tego, żebyście subskrybowały mój kanał, żebyście wciskały ten czerwony dzwoneczek, który jest pod spodem pod, fi- pod filmikiem, bo on Was będzie powiadamiał o każdym kolejnym moim nowym filmiku. No cóż, na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!